Cześć wszystkim, mam na imię Ewelina, mieszkam w Szkocji od 18 lat i jestem tutaj psychologiem więziennym już od 12 lat. Dzielę się z wami moimi doświadczeniami, a także wiedzą w tym zakresie. Mam nadzieję, że moje filmiki, podcasty, cokolwiek tworzę na tym kanale, pomogą wam w życiu codziennym. Dzisiaj bardzo ważny temat. Czy wydaje się tobie, że żyjesz z osobą toksyczną? Na samym początku, przed tym jak zacznę mówić o tych aspektach, to chciałam tylko podkreślić, że bardzo często tutaj w Szkocji, jeżeli jesteście w zakresie psychologii, gdzieś pracujecie jako psycholog, to bardzo często odchodzi się od nazywania osoby jednym słowem. Mówimy o dominujących cechach toksycznych, a nie nazywamy całej osoby osobą toksyczną. Oczywiście czasami się tak zdarza, ale w większości patrzymy się na każdą osobę jako indywidualną osobę. Nie każdy jest dokładnie taki sam. Warto oprzeć się na cechach toksycznych i też wtedy łatwiej jest nam poradzić sobie z tym, jako że mamy bardzo specyficzne cechy. I wtedy łatwiej poradzić nam sobie z cechami, kilkoma cechami, a nie z całą osobą. Dzisiaj oprę się na tym, aby pokazać Wam, w jaki sposób ja podchodzę do tego tematu, w jaki sposób ja wyłapuję te najważniejsze cechy toksyczne. Te cechy, które sprawiają, że twoje życie się zmieniło. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie są cechy, które mówią nam, że ta osoba może mieć dominujące cechy toksyczne, proszę zostań ze mną. Wytłumaczę wam z własnego doświadczenia i z mojej wiedzy psychologicznej, które te cechy, jak te cechy się rozwijają, w jaki sposób jesteśmy zmanipulowani przez takie osoby, w jaki sposób dochodzi do tego, że nie możemy zostawić takich osób. I wytłumaczę teraz pierwszą główną cechę, którą ja uważam za jedną z najważniejszych cech, jako że ta cecha wplata nas w związek z osobą toksyczną. Ja to nazywam cechą księcia, księżniczki. Bardzo często, kiedy spotykamy się z takimi osobami, te osoby wydają się być lepsze od wszystkich innych, które spotkaliśmy. Są to osoby, które wydają się, że są dosłownie księciem, księżniczką z bajki. Dają tobie poczucie pewności siebie, poczucie bezpieczeństwa, poczucie, które do tej pory było dla ciebie obce. Są to osoby, które są bardzo atrakcyjne na samym początku. Dlatego nawet w tym momencie chcę, abyście porzucili jakiekolwiek poczucie winy. Jeżeli zostaliście wplątani w taki związek z taką osobą, to bardzo was proszę, zastanówcie się nad tym i pomyślcie sobie, że to nie jest do końca wasza wina, jako że te osoby bardzo często bardzo łatwo manipulują ludźmi i są bardzo w tym dobre. Pamiętajcie, jeżeli osoba manipuluje tobą i jest dobra w tym, to nie będziesz wiedzieć, że ta osoba tobą manipuluje. Te osoby są mistrzowskie w osiąganiu celu manipulacji.
To nie jest tak, że one widzą taką manipulację, to jest coś, co te osoby używają, aby ich potrzeby zostały spełnione. Więc na samym początku macie księcia, księżniczkę z bajki. Wasze poczucie wartości podwyższa się do tak wysokiego stopnia, że nie chcecie, że nawet sobie nie wyobrażacie, że możecie się znowu tak nie poczuć. Jest to bardzo atrakcyjne uczucie. Te osoby używają komplementów bardzo inteligentnie, abyście byli przyciągnięci do tej osoby, abyście zaczęli sobie w bardzo krótkim momencie wyobrażać, że to jest osoba dla was na całe życie, że nie ma innej osoby, która sprawia, że czujecie się po prostu najlepiej, jak się czuliście do tej pory. Jest to bardzo atrakcyjne, bardzo uzależniające uczucie. I jeżeli, tym bardziej, jeżeli nie macie doświadczeń z taką osobą, będzie praktycznie niemożliwe czasami wyłapanie tej manipulacji. Dlatego, że ta osoba przyjdzie i powie tobie, że wyglądasz niesamowicie, że jesteś osobą, która jest dla niego, dla niej stworzona, że jesteś osobą, która ma cechy najlepsze na tym świecie. I ta osoba sprawia, że budujesz tą pewność siebie do takich najwyższych, najwyższych sfer, do sfer, których do końca nie znałaś, nie znałeś do tej pory. Bardzo uzależniające uczucie. I jak już sobie wybudujesz te sfery wysokiego poczucia wartości, nie możesz odłączyć się od tej osoby, dlatego że ta osoba sprawia, że twoje życie jest bardziej szczęśliwe, bardziej takie wypełnione, bardzo pozytywnymi aspektami. I to jest pierwszy znak. Więc jeżeli coś tobie się wydaje, że jest zbyt dobre, aby było możliwe, zastanów się dwa razy. Czy to jest prawdziwe? Czy to jest uczciwe uczucie od tej osoby? Czy ta osoba jest z tobą uczciwa w przekazywaniu tych właśnie komplementów, w przekazywaniu tych zachowań, tych postaw, tych takich bardzo pozytywnych czynników, które dla ciebie były obce do tej pory. Nie mówię tutaj, że nie ma osób, które są tak naprawdę wspaniałe na samym początku związku, jakiegokolwiek związku. Tu nie chodzi tylko o intymny związek, tu nie chodzi tylko o związek z partnerem czy z partnerką. Tutaj chodzi o związek z jakąkolwiek osobą, tym bardziej jeżeli chodzi o związek z osobą bliską. To nie jest tak, że są osoby, które naprawdę nie mają takich cech. Mają takie cechy, ale w większości, jeżeli wydaje się tobie, jeżeli czujesz, że to jest zbyt dobre, aby było możliwe, możesz to kwestionować. Oczywiście, że tak. To jest następna taka cecha u takich osób. Te osoby potrafią ukrywać te prawdziwe cechy przez właśnie 2, 3 miesiące, 4 miesiące. Są osoby, które ukrywają to przez dłużej. Ty w tym jesteś tym pionkiem takim manipulowanym. I jeszcze raz powtarzam, nie czuj się do końca winny, winna, że zostałaś zmanipulowana do takiego związku, dlatego że czasami jest to praktycznie niemożliwe, aby osiągnąć wiedzę na ten temat, że ta osoba nie jest z tobą szczera. Następne takie czerwone światło. Jeżeli już jesteś z tą osobą w związku, ja tutaj mówię o partnerze, skupmy się na związku takim partnerskim. Jeżeli już znasz tą osobę przez kilka miesięcy i ta osoba sprawiła, że ty czujesz się jak książę, księżniczka i nagle coś wybucha w tej osobie i nagle ta osoba używa bardzo negatywnych słów w stosunku do ciebie i zaczyna na ciebie na przykład krzyczeć w jeden dzień. Albo mówi, że jesteś głupi, głupia, albo zaczyna ciebie oskarżać o coś i to jest tylko jeden dzień, albo jedna malutka kłótnia. Te osoby są takimi mistrzami w tym wszystkim, że ty czujesz, że to nie jest okej zachowanie, jesteś w szoku, że taki książę, księżniczka może się tak zachować. Jesteś w tak wielkim szoku, że zaczynasz żyć w takim samozakłamaniu, że to jest tylko jeden raz, że to jest niemożliwe, że to się wydarzyło. Tak naprawdę odmawiasz sobie tej prawdziwej sytuacji, odmawiasz sobie tej szczerej sytuacji, która się wydarzyła. Bardzo, bardzo często taka osoba z takimi cechami toksycznymi przyjdzie do ciebie i przeprosi cię z komplementami, które są jeszcze lepsze niż były na samym początku. Mimo tego, że ty już czujesz, że to nie jest zachowanie, które jest do zaakceptowania, to tłumaczysz sobie, że to był tylko jeden raz. I znowu nie czuj się do końca winny i winna, jeżeli nie masz doświadczenia z takimi osobami, bo te osoby wiedzą dokładnie, co robić, jeżeli budują twoje poczucie wartości. I dalej jesteś uzależniony, uzależniona od tego wysokiego poczucia wartości, mimo tego, że realistycznie już wiesz, że to zachowanie, jedno zachowanie było nie okej, to dalej ty się chcesz trzymać tego poczucia wartości wysokiego, jako że to jest taki narkotyk. I nie chcesz odejść od tego fantastycznego, perfekcyjnego uczucia szczęścia, wysokiego poczucia wartości, dlatego że jest to uczucie bardzo uzależniające. Następne czerwone światło, które warto rozpoznać, jeżeli chcecie rozpoznać osobę z toksycznymi cechami. Osoba zaczyna od takiej małej krytyki. I nawet na samym początku nie zdajesz sobie z tego sprawy. Zaczynasz się zastanawiać nad tym, jak ty się z tym czujesz. Zaczynasz widzieć, że czujesz się coraz gorzej z tym. I ta krytyka przychodzi coraz częściej. Ale to też jest bardzo takie delikatne manipulowanie tobą. Dlatego, że ta krytyka nie od razu będzie na przykład każdego dnia. Absolutnie nie, nie, nie. Dlatego, że ta osoba cię musi trzymać w tych sidłach tego takiego przyciągania, aby tobie było ciężko odejść od takiej osoby. Więc ta krytyka zaczyna stopniowo wchodzić w wasze życie.
Ale bardzo często ta osoba dalej będzie przepraszać, będzie mówić, że dalej jesteście dla siebie stworzeni, że jesteście najlepszymi przyjaciółmi, że jesteś najwspanialszą córką, synem, rodzicem, ktokolwiek w tym związku nie jest, ta osoba będzie dalej robić tak, abyś nie wiedziała, nie wiedział, jak odejść od tego związku, jak stawiać granice. I w tym momencie zaczynasz czuć, że coś jest nie tak. Czyli to poczucie wartości spada, ale to jest takie stopniowe. Dlatego, że gdyby było szybkie, to byś zauważył, zauważyła bardzo szybko, ale przez to, że to jest takie stopniowe, delikatne poniżanie ciebie, takie stopniowe poniżanie twojej osoby. Nie jest to łatwe do wyłapania. I na tym właśnie polega ta manipulacja. To jest znak, że ktoś używa cech toksycznych. Ale co się dzieje? Następny znak. Eskalacja. Zauważasz, że czujesz się coraz gorzej. Zauważasz, że zachowanie tej osoby jest coraz gorsze albo coraz bardziej takie do kwestionowania, to wtedy warto się zastanowić nad tym. Warto się zastanowić, dlaczego ta osoba tak robi i czy to jest warte, aby za każdym razem tłumaczyć tą osobę. Jest to znak. Ta manipulacja taka stopniowa, czyli to nie zawsze musi być od razu. Krytyka ciebie stopniowa i zaczyna się od małej krytyki, a eskaluje do większej krytyki, do bardziej poważnej krytyki. Ale zobaczcie, co się dzieje. To jest następny znak, następne czerwone światło. Czujesz się ze sobą tak źle w pewnym momencie, dlatego że ta osoba używa takiej krytyki i tak to robi stopniowo, tak manipulacyjnie, że zaczynasz się czuć tak źle ze sobą, że zaczynasz kwestionować siebie. I zaczynasz sobie mówić, że może rzeczywiście coś jest z tobą nie tak, jako że ta osoba tobie to mówi. Przez to, że te inkrementalne takie zmiany zdarzają się wolno, nie od razu, w pewnym momencie nawet nie wiesz, kiedy to się wydarzyło. I czujesz się tak źle ze sobą, że kwestionujesz swoje zdanie, nie zdanie tej osoby. Zaczynasz kwestionować siebie, dlatego że z takiego wysokiego poczucia wartości schodzisz na tak niskie poczucie wartości, że nie wiesz do końca, jak na to się spoglądnąć. I w taki sposób ta osoba wykorzystuje tą taką słabość, że ty już masz tak poniżone poczucie wartości, że ta osoba ma cię w swoich sidłach. Boisz się cokolwiek powiedzieć, boisz się dawać granice, boisz się, że ta osoba zrobi tobie coś, bądź powie komuś coś. To jesteś właśnie w takich sidłach tej osoby, że w tym momencie kto tobie uwierzy, że ta osoba taka jest, tym bardziej, że osoby z toksycznymi cechami są super do innych osób. Tylko dlatego, że nie muszą żyć z tymi osobami dłużej. Czujesz się bardzo źle ze sobą, osoba nie traktuje cię poważnie, nie szanuje twoich decyzji. Jeżeli ty czujesz, że jeżeli dasz jakiekolwiek granice, to to się źle dla ciebie skończy, to wiesz, że to jest czerwone światło też. Każdy oczywiście. Bardzo często jest tak, że jeżeli dajemy granice w związku, nawet zdrowym związku, to druga osoba w pewnym momencie będzie czuła się jako osoba zaatakowana, będzie czuła, że to nie jest takie miłe dostać granice, ale w zdrowym związku ta osoba powie, jak się czuje. Ta osoba nawet może być kłótnia. To nie jest takie nienaturalne pokłócenie się, jeżeli ktoś próbuje wdrożyć jakieś granice. Dlatego, że każdy z nas czuje się krytykowany w pewnym momencie. W zdrowym związku w końcu ludzie ze sobą porozmawiają. Nawet jeżeli to nie jest pozytywne, to będą ze sobą rozmawiać w bardziej zbalansowany sposób i będą szukać kompromisu. Osoba o toksycznych, wyodrębnionych, dominujących cechach toksycznych nie będzie wdrażać się z tobą w kompromis. Jeżeli zauważysz, że ta osoba kompletnie nie szanuje twojego zdania i że ty już się boisz stawiać granice, to znaczy, że jesteś wystawiony, wystawiona na pewne cechy toksyczne. To są właśnie takie czerwone światła. Po pierwsze, jeżeli czujesz się fantastycznie na samym początku, czujesz się jak książę, księżniczka, czujesz się lepiej niż myślisz, żebyś się czuła z kimkolwiek innym, czujesz, że to jest zbyt dobre, aby było możliwe, to może być czerwone światło dla ciebie. Następne, jeżeli masz bardzo wysokie poczucie wartości, jako że ta osoba sprawiła, że czujesz się, że ty się czujesz jak księżniczka, książę i nagle zaczyna ta osoba robić coś, co jest totalnie przeciwko temu, jak się czujesz, i ty zaczynasz tłumaczyć tą osobę przed sobą i zaczynasz czuć, że żyjesz w takim dziwnym zakłamaniu, że widzisz, że zachowania są negatywne, a ty dalej tłumaczysz tą osobę, następne czerwone światło. Jeżeli ta osoba zaczyna krytykować dzień za dniem, delikatnie na samym początku, jeżeli zaczyna cię przepraszać za każdą krytykę, ale krytykuje cię coraz częściej, to znaczy, że to jest czerwone światło. Dlatego, że zachowanie się nie zmienia. To znaczy, że ta osoba może mieć cechy toksyczne. Jeżeli znajdziesz się w sytuacji, kiedy czujesz się coraz gorzej ze sobą, mimo tego, że robisz nawet nie tyle samo, a więcej, to znaczy, że ta osoba może tobą manipulować. I nie czuj się winny, winna temu, że tak się dzieje na samym początku, dlatego że jest to praktycznie niemożliwe do wyłapania, jeżeli druga osoba jest w tym dobra, jeżeli jest mistrzem w manipulacji. I na samym końcu pamiętaj, jeżeli twoje poczucie wartości jest tak niskie i ten związek tak naprawdę polega na tym, aby tylko i wyłącznie Patrzeć się na potrzeby tej drugiej osoby. Jeżeli żyjesz w strachu, że jeżeli dasz jakiekolwiek granice, to będą konsekwencje nie do przejścia, to jest szansa, że jesteś z osobą, która ma dominujące cechy toksyczne. Tutaj tylko chciałam zrobić takie wprowadzenie do tego, w jaki sposób rozpoznać te właśnie czerwone światła w twoim życiu. W jaki sposób rozpoznać, że być może jesteś wystawiony, wystawiona na komunikację czy na związek z osobą o dominujących cechach toksycznych. To nie znaczy, że nie możesz zmienić swojej postawy, swojego zachowania, jeżeli chodzi o takie właśnie związki. Czasami nie możemy odejść od takiego związku. I często jest tak, że czujemy się samotni w takiej sytuacji, dlatego że wiele ludzi mówi, jak ty możesz żyć z taką osobą, jeżeli już wiedzą, co się dzieje. A prawda jest taka, że czasami są to osoby w naszym domu, nasze bliskie osoby, czy córka, czy brat, czy ciocia, czy mama, czy babcia. Czasami nie jest tak prosto odciąć się od takiego związku. Byłoby idealne, ale czasami ludzie żyją w takich związkach. W następnym moim odcinku postaram się dać wam takie wskazówki, jak sobie dać radę z osobą o dominujących cechach toksycznych. Dlatego, że czasami ja wiem, że nie dacie rady od razu odejść. I czasami do tego trzeba dorosnąć, czasami do tego trzeba też wybudować swoją taką gotowość. A jeżeli jej jeszcze nie masz, tym bardziej jeżeli twoje poczucie wartości jest tak niskie, że ty kwestionujesz wszystkie swoje decyzje, to ciężko będzie odejść od takiego związku. Dlatego w momencie, kiedy jeszcze jesteś w takim związku, to będzie czas, kiedy będziesz musiał, musiała wybudować to, podbudować siebie, podbudować to poczucie wartości, tą pewność siebie i daj sobie czas na to. To jest możliwe, a także zmiana swojego zachowania, postaw jest też możliwa w takich związkach do pewnego stopnia, abyś ty czuł się, czuła lepiej ze sobą. Na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że to wszystko ma sens. Jestem Wam wdzięczna za to, że budujecie ze mną ten kanał i jestem Wam wdzięczna za to, że mnie oglądacie i słuchacie. Dziękuję bardzo. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, gdzie jesteście. Pa!